Piotrek, i ja ciebie też tu witam, bo, no bo każdy z nas to teraz kiedyś pierwszy raz przeszedł. Nie? Mnie się, mnie się, mnie, mnie się to zdarzyło w wieku dwudziestu pięciu lat. I no i co? I, i po prostu dzięki temu żyję. I to jest, to jest dla mnie jakby drugie życie, bo ja, bo ja jak piję, to ja po prostu wiem, co mam robić. Nie? Ja muszę się znowu napić. Nie? Jak się napiję ćwiartkę, to później muszę znowu ćwiartkę i, i tak dalej. Ale okazuje się, że ja, że ja nie wiem, co mam robić na trzeźwo, nie? Bo ja nie umiem żyć tak naprawdę na trzeźwo. I mnie się wydawało dlatego, bo, bo piłem, nie? Że nie umiem. No i to, to jest kapitalna rzecz, do której dochodzę. A tu okazuje się, że ja wiele lat nie piłem, ponad dwadzieścia jeden, i nie umiałem żyć. I to mnie doprowadzało do tego, że ja zapijałem. Nie? Raz po roku, raz, raz po piętnastu, raz po trzech i pół. Yy, po prostu nie umiem żyć na trzeźwo. I zobaczyłem, że to, co, to, co ja robiłem po pijanemu, to każdy mi tam mówił, a tam, pijany byłeś. Albo tam dzieci mówiły, tatuś pijany, no to... Ale mnie dzieci powiedziały, my sukinsynu, nie mamy pretensji do ciebie za to, co ty piłeś, tylko za to, co ty nie piłeś. Jak ty żeś stresował nas, no nie? Jak ja im próbowałem narzucać różne swoje mądrości, jak z nimi do Lichenia jeździłem, na takie tam <laughs> różne zloty. Ja nawet nie wiem, czy oni chcieli, czy nie chcieli, nie? Jedziemy i koniec, tatuś trzeźwieje. No i się patrzyłem. Znaczy ja nawet nie widziałem tego potwora w sobie, nie? Trzeźwego. Tak jak mówił mój przyjaciel świętej pamięci Wiktor, najpierw jest pijany skurwysyn, a później jest trzeźwy, nie? Ale trzeba wielu lat, żeby z tego skurwysyna stał się człowiek, nie? I ja po prostu takim byłem i takim jestem nadal, nie? Mnie, mnie, mnie wystarczy chwila, moment, żebym ja dostał szału na trzeźwo, nie? Ja, ja zobaczyłem, wczoraj byłem na takim spotkaniu i kumpel mówił o tym, że na imprezie mu powiedzieli, jemu nie polewaj, bo on nie może pić. <laughs> Ja to bym wziął tą butelkę i bym facetowi na ryju rozbił ją, no nie? Albo bym się napił, żeby mu pokazać, że ja mogę, nie? Musiałbym, mnie to cały dzień zajmuje dzisiaj, żeby odpuścić to, że ja nie muszę mu nic udowadniać, nie? Że ja nie muszę z nikim walczyć.
Że, że mnie, tak jak gadałem dzisiaj rano z, z, ze Zbyszkiem, że mnie tak zależy na opinii innych ludzi, nie? Co sobie pomyślą, że ja nie mogę? Ja nie piję, bo nie chcę, nie? A nie to, że nie mogę. Kto mi cokolwiek może zabronić, nie? Ostatnio podszedł do mnie taki małolat i mówi, Wiesiek, bo ty łamiesz tradycję, wiesz, i tak dalej. Ja mówię, może i łamię, ale to jest moja sprawa, nie? Może i łamię, ale ja robię to, co ja uważam za stosowne. Bo jakby mnie tutaj ktoś coś kazał, to by na kopach wyleciał przez te drzwi. Jakbym dał radę, jak była kocham. Jakby ktoś mi tutaj coś kazał, bo ty masz robić to, czy tam tamto, nie? Bo jak nie będziesz robił, to cię wyrzucimy stąd. To ja was wszystkich wyrzucę. Nie? No tak. No bo tak jest, taki jestem. Natomiast <clears throat> to, żebym ja się podporządkował, tak jak się podporządkowałem, do dzwonienia co do minuty, co do sekundy, do dzwonienia co tydzień do sponsora, nie? To musiałem tak w dupę dostać, że zobaczyłem, że nie ma innej szansy, a wiedziałem, że facet jest taki, który jak się spóźni chociaż minutę, to Wiesiek, poszukaj sobie innego, nie? Że zrobiłem ten program i, i, i cały czas pomagam innym, bo doszło do mnie, że ja nie mam, nie mam innego wyjścia, nie? I co ja robię, żeby nie pić? Wszystko. Wszystko. Ja dzisiaj wykonałem gdzieś z pięć albo z sześć telefonów. Yy, poczytałem mądrych książek. Byłem na jakichś trzech yy, meetingach na WhatsAppie, ale jeszcze przyszedłem tutaj. I Magda mi mówi, po co ty tam jedziesz? Ja mówię, kurwa, gdzie mam jechać? Gdzie ja mam jechać? Gdzie? Do, do Lolka pojadę, gdzie byłem menadżerem pięć lat. Popatrzycie, jak przy barze normalni ludzie sączą piwo. Ja zobaczyłem, że ja jestem nienormalny na tym świecie. Ja, ja się czuję innym człowiekiem. Mi wystarczy, że mi miejsca nie ustąpi ktoś w metrze, a ja stoję z tym rowerkiem i się kiwam i ten metro tak jeździ. To ja już mam taką urazę, ja mam ochotę podnieść tego młodego człowieka, go nauczyć zasad. Ja zobaczyłem, że tak jak jest napisane w tej, w tej, jestem beznadziejnym typem, nie? Który nie potrafi sobie poradzić z tymi prostymi rzeczami. Nie? Na przykład prost, prosta rzecz to jest wstać rano, uśmiechnąć się, <laughs> powiedzieć, jest fajny dzień i wyjść z domu. Nie? Nie, ja muszę klęknąć na kolana, pomodlić się, <laughs> przeczytać fragment. Teraz czytam Księgę Mateusza, najlepsza jest. I będę ją czytał teraz przez najbliższe kilka miesięcy na wakacjach.
I przeczytać, później wykonać parę telefonów do innych alkoholików i w końcu yy, przyjechać po południu na mitting. Codziennie. Codziennie. I, i, i ja jestem prawie czterdzieści lat w tej wspólnocie. Z, z różnymi efektami, ale jak dzwonię do, do sponsora i mu mówię, ty, mówię, no, no ile, ile, ile to można? A on mówi, Wiesiek, a masz lepsze wyjście? Masz inną metodę? No. Jak ja bym dzisiaj pojechał do jakiegoś pubu zamiast tutaj, nie? I, i jutro też, i, i pojutrze, to ja za parę dni tu przychodzę pijany, nie? I mówię, ty, porzuć na flaszkę, nie? Taka jest, taka jest prawda o mnie, nie? Bo picie się nie zaczyna w sklepie, tylko picie się zaczyna w moim odosobnieniu od ludzi, nie? Ten jest głupi, ten jest głupi, ten jest głupi, ten nie wiadomo po co tu przyszedł. O, tu koleżanka mi coś tam napisała, no to, to ja ją zaraz przećwiczę. I, i takie, i takie, i takie, ja wystarczy, że, że zaczynam bra- łapać urazy i nie odpuszczać. I to jest mój początek picia. Kłót, kłótnie z najbliższymi, z Magdą, yy, czy tam z jej rodziną. Właśnie to siedzi i mi nie ustąpi miejsca, nie? Ja, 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 bym go, ja bym go podniósł. Ale przecież on ma prawo siedzieć. Ja też w jego wieku siedziałem. Znowu, jak wchodzę do tramwaju i ktoś od razu wstaje i mówi, proszę, niech pan usiądzie, to ja mam urazę, że on mnie uważa za takiego starego, że on wstaje od razu, nie? Ja jestem chory pacjent. Ja się nie nadaję do tego świata, nie? I na tym właśnie dlatego tutaj przychodzę, nie? Bo mi się wydawało, kiedyś myślałem, bo ja jest taki oczytany, jestem trochę wiem, że, no, że, że to polega na, na wiedzy, żeby coś wiedzieć. To nic nie pomaga. Ja tyle wiem, że mógłbym tu nie jednego terapeutę w kozi róg zapędzić, nie? Ono sam zresztą też jestem terapeutą. Ale co z tego, jak to polega na działaniu, na robieniu. Ja muszę coś zrobić, muszę pościelić rano łóżko, nie? Muszę się pomodlić, wykonać te telefony i tak dalej. Bo mnie samo niepicie nie wystarcza. Ja jak tylko nie piję, Nie wiem, no to te życie nie ma dla mnie takiego uroku, bo, bo w tym życiu miałem tak, tak miałem. Full. Nie? I piękne kobiety, i duże pieniądze, i prestiż, i zaszczyty, i, i tak dalej. Czyli co ja teraz mogę osiągnąć? Ano mówią mi takie mądre ludzie, że zacznij wreszcie, chamie, dawać coś z siebie. Przestań brać, bo już się udławisz tym, nie? Ile możesz zeżreć, nie? Jak ta świnia, bo ja byłem jak ta świnia. Ciągle coś, coś jeszcze, jeszcze, jeszcze. A takiego nie mam, a takiego. Ja pamiętam, taki fajny samochód miałem, Toyota dwa litry na lufelgach. No ale Gienek miał większy, no nie? Kurczę, blade. No i przy jego samochodzie już mi tak ta moja Toyota dwa litry no, no nie wyglądała najlepiej. Zawsze coś. I dlatego tutaj przychodzę, bo jestem nieprzystosowany do normalnego życia. Nie? Tu, tu w naszej książce się nazywa oderwane od rzeczywistości.